Cześć, tu Airnest! I tak, to też się stało, kula wybuchła! Dzisiaj o 16 Fortnite na swoim Twitterze wstawiło finalny zwiastun nowego sezonu. Widać na nim, jak nabuzowana kula energii w końcu wypuszcza z siebie całą gotującą się w środku moc. Zobaczcie sami ten urywek. Powiedziałem urywek, bo to tylko część całego filmowego zwiastuna. Dzisiaj o 16 brazylijska strona Fortnite popełniła mały błąd. Zamiast wstawić tego przedsmaku całego zwiastuna, brazylijska strona Fortnite dosłownie na minutę wstawiła całość. Zawsze coś musi pójść nie tak. Teraz uwaga, to co zaraz wam puszczę, to jeden wielki spoiler, więc jeśli nie chcecie sobie spoilerować nowego sezonu, no cóż, musicie wyłączyć filmik. A jeśli jesteście chętni go zobaczyć, to zapraszam do oglądania. Jak sami widzieliście na tym świetnym zwiastunie, zostaliśmy zabrani w podróż. Okazało się, że punkt zerowy to cały wymiar, w którym dryfują sobie przeróżne przedmioty, postacie i wspomnienia z wydarzeń na mapie. Jonesy, główny bohater tego zwiastuna, już prawie dotknął jego ulubionego taktikala, ale niestety poleciał on gdzieś w nicość. Poza tym, podczas tej podróży mogliśmy zobaczyć kilka nowych skinów z karnetu bojowego i wkurzonego bananka. Mam tu na myśli nowego astronautę. Ten skin za to wydaje mi się być pierwszym etapem damskiego drifta. Oto kolejny nowy skin. Wszystkie z nich zdają się być przeróbkami skinów z poprzednich sezonów. Jest tutaj też oczywiście wielki mech i dalej jestem przekonany, że to będzie nowy pojazd. No niemożliwe, że to będzie taki nowy potężny skin z działami. Na koniec Jonesy zostaje wystrzelony wyrwą z powrotem na wyspę. Spadając możemy zauważyć, że stęchły skład powrócił i cała wypasiona wyrwa została załatana. Wulkan też pozostał, ale z tego co widzę, to został chyba w całości załatany i została tylko ta rzeczka lawy. Na kilku klatkach tego filmiku możemy też dostrzec stare fabryki. Jej! Tutaj za to dobrze widać, że wokół szkieletu potwora jest różowa farba. Kolorem podobna jest do farby, której używał Jonesy z bunkra. A teraz po lewej po prawej widać jakiś backbling i nowy zbierak.
I teraz najciekawsze. Tą zdziwioną minę na twarzy Jonesego pozostawił wielki meteor tuż nad jego czubkiem nosa. Wygląda na to, że na mapie zostaną cofnięte szkody meteorytu, który uderzył w czwartym sezonie. Na mapie jednak, tuż nad ziemią, dalej będzie ten wielki meteor. Jestem ciekawy, czy lewitujący meteor to będzie jakaś nowa miejscówka na mapie, czy naszym zadaniem będzie go po prostu zniszczyć przy pomocy mechów? Meteor w końcu był początkiem wszystkich wydarzeń. To z meteoru wypadły skokoskały i przybysz, a następnie skokoskały zostały użyte do podróży rakietą przez te różne wymiary, a wyrwa, którą zostawiła rakieta, przyniosła nam kostkę, kostka stworzyła punkt zerowy i tak dalej. Zauważcie też, że wszystkie rzeczy, które wrócą na mapę, idą w stronę wyjścia z Jonesim, a wszystkie rzeczy, które zostaną usunięte, idą w przeciwną stronę. To by oznaczało, że pagody pomyślności, świątynia Pana Pomidorka i część pustynnej mapy zostanie zastąpiona czymś nowym. W pewnym momencie widać tutaj nawet kilka świątecznych przedmiotów i śnieg, więc może zostanie usunięty biom zimowy. Co ciekawe, gdy użyjemy wyrwy w grze, to tuż po wyskoczeniu z niej możemy zobaczyć, co kryje się po drugiej stronie, gdy wyskakujemy. Czy tamta fioletowa galaktyka w wyrwie to ten sam wymiar, w którym dryfował Jonesy? Moim zdaniem to bardzo możliwe. Inną ciekawostką jest to, że gdy Jonesy był sobie w punkcie zerowym, to w stronę wyjścia leciała też egipska figurka, co może oznaczać, że doczekamy się jakiejś miejscówki na mapie w tym właśnie motywie. Więc tak, podsumowując, wybuch kuli energii zabierze naszą wyspę w podróż w czasie. Do tyłu i do przodu, a do tego zabierze coś z mapy i coś na nią doda. Punkt zerowy i wyrwy zdają się być taką furtką, którą posługują się twórcy gry, żeby coś zabrać i dodać na mapę. I to tyle. Ja już dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w busie bojowym.